Witam Was w Bajeczny Natur Spa w Bydgoszczy. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda ajurwedyjski masaż abhyanga. Masaż ten wywodzi się z medycyny hinduskiej i ma on na celu udrożnienie energii w naszym ciele poprzez ucisk punktów marma, które są odpowiednikiem punktów w akupresurze. Może się wydawać, że jest to masaż relaksacyjny, ale według Ajurwedy jest to masaż terapeutyczny, który ma na celu poprawę naszego ogólnego dobrostanu i samopoczucia. Miejcie na uwadze to, że jest to masaż wykonywany bez ręcznika. Możecie dostać jednorazową bieliznę, ale ogólnie celem jest to, że leżymy nie zakryci, więc miejcie to na uwadze. Dzisiaj oczywiście dla celów pokazania Wam, jak ten zabieg wygląda, użyjemy ręcznika. Także chodźcie razem ze mną, zobaczymy, jak wygląda ten masaż.
Dzień dobry, mam na imię Robert, jestem rehabilitantem w salonie Bajeczny Spa. Chciałem Państwu przedstawić, jak wyglądają podstawowe ruchy masażu, które możemy wykonać w zaciszu domowym. Aby wykonać nasz masaż, potrzebny nam będzie podstawowa rzecz, jakim jest stół do masażu. Jeżeli takowego nie posiadamy, będziemy musieli to zastąpić takimi rzeczami jak łóżko, materac, karimata i tym podobne. Kolejną rzeczą, jaką będziemy potrzebować do masażu, będzie to oliwka, olejek bądź różnego rodzaju innego smarowidła, które są stosowane do masażu ciała, na przykład olej kokosowy. A więc zaczynając masaż, tak, bierzemy sobie oliwkę. Zawsze pamiętajmy, że zaczynamy od górnej partii, ponieważ położenie jej na dolną partię, czyli na lędźwie, będzie mało komfortowe dla osoby, która nam leży. Po rozprowadzeniu oliwki przejdziemy sobie do podstawowych czynności, takich jak przegłaskanie. Jest to podstawowy ruch w masażu, czyli najbardziej delikatny, ale również bardzo w odczuciach przyjemny. Wykonujemy go w schemacie literki T, Y, V i U. Po ruchu rozcierania, ruch znowuż przegłaskania. Każdy ten ruch można wykonać co najmniej dwa razy, ale może być również jego wielokrotnością. Kolejnym ruchem będzie ruch również rozcierania, ale opuszkami palców, czy też paliczkami. Jest to ruch już bardziej przykręgosłupowy.
Otwórz się na marzenia. Katalogmarzeń.pl. Prezenty z gwarancją radości.
Głębszym ruchem od ruchu rozcierania jest ruch ugniatania, który polega na tym, ażebyśmy przepchnęli głęboko chłonkę. Wygląda on mniej więcej tak. Tworzy nam się tak zwana fala. Wykonujemy go również jako TYWU, natomiast na połowie pleców. Po czym po skończeniu tejże połowy przechodzimy na drugą stronę i wykonujemy to również z drugiej strony. To był tylko krótki wstęp do masażu. Na cały masaż bądź też lekcję masażu zapraszamy do naszego salonu.
Zabiorę Was ze sobą na masaż twarzy. Jeśli tak samo jak ja nie macie zbyt wiele czasu, a chcecie się zrelaksować, to jest idealny zabieg dla Was. Trwa tylko 30 minut. Ja już jestem po masażu twarzy. Masaż trwał 30 minut, a ja czuję się mega odprężona i zrelaksowana. Mogę lecieć dalej do swoich zajęć, a każdemu z Was polecam. To jest dokładnie to, co nam potrzeba.